Grindelwald to kameralna górska wioseczka położona u podnóża Alp. Nieco przypomina polskie Zakopane, a poza widokami oferuje też kilka bardziej ekstremalnych atrakcji. Grindelwald będzie dobrym miejscem na wypoczynek latem, jak i zimą. Górska pogoda bywa kapryśna, więc w ciągu kilku sierpniowych dni doświadczyliśmy tu pogody raczej zimowej, jak i pełni lata. A jak spędzić czas w Grindelwald? Jak okiem sięgnąć Alpy. No to w górę!
Grindelwald First, najpopularniejsza atrakcja w tym regionie. Aby się tam dostać, należy wjechać kolejką Firstbahn. Wjazd na sam szczyt zajmuje około 25 minut. Jeżeli jesteście zainteresowani skorzystaniem z First Glider, możecie zatrzymać się na przedostatniej stacji, Schreckfeld, skorzystać z atrakcji i wsiąść z powrotem do kolejki. Nie wpłynie to na koszt przejazdu, a może uda Wam się skrócić czas oczekiwania, gdyż później pojawi się masa chętnych na tę atrakcję. A czym konkretnie jest First Glider?
Jest to rozrywka dla tych o mocniejszych nerwach. Niczym ptaki wzlecicie do góry, podziwiając alpejskie szczyty wszędzie dookoła. Wjazd jest na leżąco, tyłem, a gdy już dotrzecie do szczytu, nagle z hukiem ruszycie w dół. Długość trasy wynosi 800 metrów, a maksymalna prędkość, z jaką będziecie szybować, to 83 km na godzinę. Cena zjazdu to 31 franków.
Zanim o kolejnych zabawach, zatrzymajmy się przez chwilę na szczycie. Grindelwald First Cliff Walk. Kładka zawieszona na wysokości 2168 metrów u szczytu góry First to atrakcja dla małych i dużych. Wejście na nią nie jest dodatkowo płatne. Spacer trwa kilka minut, po których dotrzecie do wysuniętej kładki, punktu widokowego idealnego do zdjęć.
I still remember the feeling. I wanna dance till I can't no more. All of this time I've been dreaming, dreaming on the dance floor, dance floor. Tell me you still remember. One day we'll be together. It's you and me forever.
Dreaming on the dance floor, dance floor.
Dreaming, dreaming, dreaming on a feeling. One day we'll be together on the dance floor. Dreaming, dreaming, dreaming on a feeling. One day we'll be together.
All of this time I've been
Dreaming, dreaming, dreaming on a feeling. One day we'll be together on the dance floor. Dreaming, dreaming, dreaming on a feeling. One day we'll be together.
I still remember.
Jezioro Bachsee położone jest około godzinę drogi spacerkiem od stacji First. Na pewno przy pełnej widoczności jest tutaj o wiele piękniej, ale zdecydowanie warto wybrać się na spacer tym szlakiem, gdyż jest on dość łagodny. Oraz nigdy wcześniej w sierpniu nie rzucaliśmy śnieżkami.
Mountain Cart. Co do tej atrakcji mamy najwięcej zastrzeżeń. Reklamują ją plakatami z dziećmi, a była ona dość hardkorowa. Część trasy jechało się po nierównym terenie na krawędzi skarpy, a kierowanie pojazdu nie było zbyt intuicyjne i rozpędzały się one dość szybko. Sami organizatorzy ostrzegali, że wypadki na tej trasie nie są czymś niecodziennym, a przed skorzystaniem musicie podpisać papier, że jedziecie na własną odpowiedzialność. Dodatkowo, nikt nie przejmował się złymi warunkami pogody. Byliśmy tam dwa razy. Za pierwszym razem jechaliśmy w deszczu, we mgle, gdzie totalnie nie było nic widać. To nie tak, że odradzam, ale uprzedzam. Za drugim razem mieliśmy zdecydowanie więcej fanu z jazdy. Cena atrakcji wynosi 21 franków.
Feel alive, we're coming home. In the Mountain, oh, in the mountain, in the mountain, oh. We like to see the stars, we feel alive. In this place we get lost in time. I love the way you smile when we are here. Now that everything's alright.
Hulajnogi Trotti Bike to ostatni odcinek zjazdu z First. Trasa jest o wiele delikatniejsza i przyjemniejsza. Dookoła piękna zielona trawa, góry oraz szwajcarskie chatki. Hulajnogi rozpędzają się całkiem szybko. W końcu zjeżdżamy z górki. Nie śpieszcie się zbytnio, bo jest na co popatrzeć po drodze. Ostatni odcinek jazdy jest przez centrum Grindelwald razem z pieszymi i samochodami. Pod koniec musicie wciągnąć hulajnogi nieco pod górę i oddać je tam, gdzie na początku wsiadaliśmy do kolejki. Cena zjazdu wynosi 21 franków. W ten sposób trasę do stacji w Grindelwald pokonacie bez ponownego wsiadania do kolejki.
A little bit to the south, a little bit to the east side, a little less roundabout, a little bit more amplified. Let me explore you now. Oh, hush now, pull me close. Your lips with no syllables. Come over, locate near me. Let's find the time, see where this will lead.
Stay here for the night. I feel more than butterflies. You're more than just another. My heart beats every time your body touches mine.
I feel it.
Bilety możecie kupić online, jednak ani na tym nie oszczędzicie, ani nie skrócicie tym kolejki, więc polecamy po prostu kupić bilety na każdą atrakcję oddzielnie, już na miejscu. Dodatkowo, jeżeli zatrzymujecie się w Grindelwald, to dostaniecie zniżkę na wjazd. W ten sposób, gdy uznacie, że kolejki są zbyt długie lub będzie brzydka pogoda, przynajmniej nie stracicie pieniędzy.
Okej, chwila odpoczynku i wracamy na górę. Z Grindelwald jedzie także inna kolejka do PFINGSTEGG. Wjazd uroczym wagonikiem trwa około 15 minut w towarzystwie świetnej muzyki.
¿Te ha gustado? ¿Te ha gustado, Vic?
Sí.
Bueno,
¿Ves? Ahí no habré jodido el vídeo, pero...
De hecho, yo le he dicho, déjate llevar, y yo llevaba la palanca así.
Yo no hacía nada. Mira, la mano de Carlos entre mis piernas.
Cena w obie strony to 28 franków. Na górze również dostępne są atrakcje. Poza podziwianiem widoków możecie zjechać saniami. Jedno okrążenie dla osoby dorosłej kosztuje 6 franków.
Nothing here to see. Oh yeah. 'Cause I'm back to my old ways, seeing it through. Yeah. Is it too much to ask? We use our hearts instead. Are we living the past? I can't go back, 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 babe. We both know you're right. I didn't hold it down, out of time, 'cause I'm back on my bullshit. Don't get closer, don't get closer, don't get close, 'cause I'm back on my bull.
Za 12 franków możecie tutaj również zjechać wyciągiem krzesełkowym. Z tego punktu można także spacerem wybrać się do innych atrakcji.
Glacier Canyon Grindelwald. Spacer kanionem z takimi widokami? Czemu nie? Można tu dotrzeć autobusem z Grindelwald lub pieszo. Bus dla turystów mieszkających w Grindelwald jest za darmo. Cena wejścia do kanionu to 19 franków. Uwaga! Na ten spacer weźcie kurtki wodoodporne i dobre buty, bo szlak bywa dość mokry od wody, która spływa ściankami kanionu. Po drodze natkniecie się na super siatkę zawieszoną nad płynącym strumieniem, ale miejcie na uwadze, że to nie jest trampolina. Tak nie róbcie. Spacer nie jest wymagający i trasa biegnie w obie strony. Po dotarciu do końca kładki tą samą drogą trzeba wrócić do wyjścia. Jest tu dość mokro, więc osobiście trzymałabym tę atrakcję jako plan B w razie niepogody, gdyż deszcz w zasadzie nic by tu nie zmienił.
I wanna flow, flow, flow with the river. I wanna flow, flow, flow downstream. I wanna flow, flow, flow with the river. Because I know, oh yes I know, she carries me. You take all the gold in Egypt down to Mexico and buy a big old house for all the world to see. And I'll cross the barren deserts all across the globe, 'cause it was always you and your subtle majesty. I wanna flow, flow, flow with the river.
I wanna float, float, float downstream.
Na koniec drobna rada. Jeżeli podróżujecie transportem publicznym, poczytajcie o zniżkach, w szczególności takich jak Daypass i Half Fare Card. Pobierzcie apkę SBB Mobile, dobrze zaplanujcie wyjazd i kupcie bilety na pociąg z wyprzedzeniem. Naprawdę możecie na tym oszczędzić dobre kilkaset złotych. My tymczasem żegnamy się z wami. Jeżeli jesteście zainteresowani innymi miejscówkami w okolicy lub chcecie dowiedzieć się, co musicie zjeść będąc w Szwajcarii, śledźcie nasz kanał. Do zobaczenia, cześć!
As you step across the water, radiant new, with a thousand dancers glowing in your smile.